Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jestem na końcu Polski pod granicą ze Słowacją, to jest dokładnie Piwniczna Zdrój. Przyjechałem tu oto takim samochodem, bo uważam, że to jest idealny samochód, żeby pojechać nim w góry. Isuzu D-Max, serdecznie zapraszam. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Jest to tak naprawdę drugi raz, kiedy mam kontakt z tym samochodem. Za pierwszym razem nieco ponad rok temu pożyczyliśmy od Astarej, od Isuzu Polska, samochód, który był stuningowany przez islandzką firmę Arctic Trucks. On miał takie wielkie koła, miał lift, był poszerzony, miał nawet troszeczkę więcej mocy, miał chipa w silniku, miał profesjonalne zawieszenie, ale przede wszystkim no miałem wrażenie, że wygląd tamtego samochodu to jest to, o co w tym wszystkim chodzi, że te zwykłe wersje Isuzu D-Maxa tak dobrze nie wyglądają. Otóż okazuje się, że całkiem nieźle w takiej specyfikacji, w najwyższej wersji wyposażeniowej, na takich czarnych kołach, z takim oto akcesoryjnym tutaj zamykaniem klapy. Wygląda to całkiem, całkiem dobrze. No ja bym jeszcze tutaj sobie zamówił te poszerzenia, które w Isuzu można mieć chyba za 10 tysięcy złotych. One występują z takimi różnymi dokładeczkami też, ale całość wygląda bardzo, bardzo fajnie. Takie oto tutaj naklejeczki się pojawiły, jedna z przodu, druga z tyłu, zaraz Wam pokażę te z tyłu. Ale jest to samochód, który myślę wygląda całkiem nowocześnie. Tu dość dużo pick-upów jeździ, więc sobie na te pick-upy patrzę. Jedne wyglądają lepiej, inne gorzej. Myślę, że najbrzydszy pick-up, jakiego to widziałem, to był Fiacik. Oczywiście to nie jest Fiacik, tylko japoński samochód. Nieoferowany już, a Isuzu ciągle jest oferowany, mamy je w ofercie. Link do oferty pod filmem, także serdecznie zapraszamy. No to jest wersja topowa. Ona brutto kosztuje ponad 200 tysięcy złotych z tymi pakietami. No to myślę, że mamy tu jakieś 230 jak nic. Ale jakby tak popatrzeć na współczesne ceny samochodów, to jest to już nie tak dużo. Czy to jest samochód, którym da się jeździć po asfalcie? Tak, zdecydowanie tak. Ale oczywiście pewne rzeczy trzeba mu wybaczyć. Powiemy sobie o tym podczas jazdy. No za to w takim terenie, jak tutaj, w takim lekkim terenie, a nawet trochę cięższym terenie, ten samochód sobie bardzo dobrze radzi. Napęd oczywiście jest na tył, konstrukcja jest oczywiście ramowa tego auta. Można przód sobie dopiąć, można mieć reduktor, znaczy można mieć. Samochód ma reduktor, samochód ma w tych dwóch wersjach osobowych, najwyższych, no bo oczywiście są też mniejsze kabiny, jest półtora i jest pojedyncza kabina. W tych dwóch wersjach z podwójną kabiną ma blokadę tylnego mostu, ona działa do 30 km na godzinę. Także myślę, że całkiem spoko. Pokażę Wam teraz go pod maską, bo no, w tym całym świecie tych elektryków, no to jest to taki troszeczkę samochód z innej epoki, ale jest to poniekąd wspaniałe w nim. 163-konny, czterocylindrowy dieselek 1.9.
360 Nm. Producent nie podaje osiągów tego samochodu, ale myślę, że no nie należy się tym jakoś bardzo przejmować. Podaje średnie spalanie, ono jest na poziomie 8 litrów, z tego co pamiętam. Zaraz Wam pokażę, ile udało mi się spalić tym samochodem, ale jechałem bardzo, bardzo spokojnie. Takiego długoterminowego spalania też tutaj nikt nie skasował. Myślę, że ono jest dużo bardziej miarodajne, jeżeli chodzi o ten samochód. Teraz Wam pokażę, jak sobie siądziemy w środku, no ale tak to wygląda. No, nie widać tego, może będzie to słychać podczas jazdy, zobaczymy, czy mikrofon to zbierze, ale jest to taki diesel, który potrafi dość głośno pracować z takim charakterystycznym dźwiękiem. Oczywiście to jest Common Rail, oczywiście to jest AdBlue, oczywiście spełnia najnowsze normy ekologiczne, jakie są w tej chwili obowiązujące w Unii Europejskiej. To jest bardzo fajne. No ale też trzeba patrzeć na Isuzu jako na markę, która no, z tymi silnikami ma no, bardzo, bardzo długą historię. Jak tak sobie oglądam stare japońskie katalogi z lat 70. na przykład, no to tam jest tak, że te auta z silnikami diesla Isuzu zaczynają się od takich właśnie pick-upów tonowych. Tona się bierze od ładowności, tu mamy tonę 60 ładowności przy tej podwójnej kabinie pięcioosobowej. A tak naprawdę no to kończą się na wielkich ciągnikach balastowych z 12-cylindrowymi silnikami diesla. No pytanie, czy to są silniki Isuzu. Być może to są jakieś amerykańskie. Ale tak czy siak, no jest to marka, która ma po prostu gigantyczną historię, jeżeli chodzi o samochody dostawcze. Samochody osobowe troszeczkę gorzej zawsze im szły. Mieli tam jakieś swoje kupety, chyba nawet projektu Bertone, ale większość samochodów Isuzu to jednak w tych latach takich 70., 80. to były Ople, które sprzedawano pod marką w Japonii, pod marką Isuzu. Ale jeżeli chodzi o dostawczaki, no to oni to robią i ciężarówki, oni to robią od lat i myślę, że troszeczkę wychodzi w tym samochodzie właśnie takie doświadczenie, bo nie ma tu żadnych udziwnień, jest to prosty samochód, ale wystarczająco komfortowy, wystarczająco oszczędny, żeby łączyć właśnie takie terenowe właściwości z jezdnymi. Zapraszam teraz do środka. Topowa odmiana, tak jak już mówiłem, LSE się nazywa, takie ma siedzenia. One wyglądają, jakby miały trzymanie boczne, nie mają, za to mają długie siedziska, elektrycznie są sterowane. Ale powiem Wam tak, zrobiłem tym samochodem, niech nam się tutaj pokaże, ile ja nim zrobiłem, proszę bardzo, ponad 700 km i nie jestem zmęczony. Te fotele, mimo tego, że nie wydają się być jakoś bardzo wygodne, to rzeczywiście okazują się bardzo przyjazne w trasie. Do tego zobaczcie, jaki to jest wielki podłokietnik. No idealna sprawa, przy okazji spory schowek. Cup holdery dość duże, ale niepraktyczne, bo wpadają tam mniejsze kubeczki, ale za to przed pasażerem, proszę bardzo, i przed kierowcą. No taki dostawczy, powiedziałbym, styl, bo w dostawczych samochodach takie rzeczy są montowane. Cóż my tu jeszcze mamy? Taki schoweczek mamy tutaj. Tu mamy schowek przed pasażerem taki.
Tutaj mamy jeszcze jeden wielki schowek. Bardzo to jest wszystko fajnie wymyślone. Na czego brakuje? Indukcyjna ładowarka by się przydała w tej topowej wersji. Nie mamy też potencjometra od radia. Mamy tylko takie przyciski. Nie pomylcie się, broń Boże, tym tutaj oto pokrętłem nie ruszajcie, no bo to jest pokrętło, które steruje nam napędami. Mamy tutaj 2H, 4H i mamy też low, czyli reduktor. Ale ten napęd na 4 koła w takim samochodzie jak Isuzu to możemy tylko sobie w terenie zapuścić. Mamy też blokadę, blokadę się odpala tutaj. Mamy ogrzewanie foteli, automatyczną skrzynię biegów, która w tym samochodzie wymaga dopłaty 6000 zł, z tego co pamiętam. Ona jest, no jasne, że w trasie to jest fajne rozwiązanie, ma 5 biegów. Można sobie ją co prawda przerzucić w tryb manualny. Pojawi nam się tutaj M, proszę bardzo. No, ale ona nie pozwala na to, żeby dowolnie sobie zmieniać biegi. No i ma takie dziwne tendencje, na przykład podczas jazdy pod górkę jest w stanie nagle nam zmienić bieg na wyższy, no i momentalnie musi redukować. Z kolei jak jedziemy z górki, wystarczy lekko przyhamować, żeby ona momentalnie zeszła na bieg niżej i potem go trzyma. Jest w stanie na przykład z górki zjeżdżać na trójce, co nie jest uzasadnione i wtedy sobie trzeba szybciutko wrzucić manual i przełączyć na czwórkę, a jak pozwoli, to też na piątkę. Ale jak się przełączy na czwórkę i wróci do D, to ona potem sama przełączy na piątkę. Ale to są takie drobnostki, bo tak generalnie się z nią dosyć dobrze jeździ, no ale jest to taka oldschoolowa skrzynia. Domyślam się, że odwdzięcza się tym, że jest bardzo wytrzymała. Cóż tu jeszcze mamy? Klimatyzację. To jest akurat fajne rozwiązanie, że ona jest tutaj, że ma przyciski fizyczne, że bardzo łatwo się nią steruje. I jest ona wydajna, dobrze się nią jeździ, nie mogę narzekać. Jeździłem w dość dużych upałach, tutaj jest oczywiście chłodniej, ale zdecydowanie daje radę. No i teraz tak, to co Wam obiecałem, że pokażę, co już pewnie było widać wcześniej, spalanie z 700 km 7,3, a to takie spalanie z 3,5 tysiąca to jest 8,8. Jak otrzymałem ten samochód do testu, to to była dziewiątka i myślę, że ta dziewiątka jest jak najbardziej prawdziwa. W momencie, kiedy jechaliśmy tym samochodem w dwie osoby z bagażem, tak do 120 S-ką, czyli tyle ile na SC można, to on sobie spalał mniej więcej 8, trochę ponad 8, a tutaj na tych bocznych dróżkach w okolicy Nowego Sącza, Starego Sącza, Piwnicznej Zdrój i tak dalej, no to udało się zejść do takiego spalania, no ale tutaj to takie były prędkości do 70, czasem 90, raczej spokojnie tutaj jeździliśmy, no bo wiadomo, że teren jest taki, a nie inny, a poza tym nie znamy tych zakrętów, więc raczej to jest takie spalanie, powiedziałbym, minimalne, jakie tym samochodem można zrobić. Pewnie gdyby jechać autostradą, to pokazywałyby nam się jakieś jedenastki, dwunastki. Ja pamiętam tym Arctic Truckiem na trasie do 110 udawało się robić 11 na 100, a potem jak zaczęliśmy jeździć bocznymi drogami, to nam spadło do jakichś 10, 9. No więc jakby no, jest to jak najbardziej prawdziwe spalanie, jeżeli chodzi o ten samochód, ale to bardzo przyjemnie się nim jeździ.
Jasne, że te plastiki tutaj są takie, no jak to w samochodzie typu pick-up, ale i tak jak na pick-upa to on jest bardzo, bardzo taki, no, komfortowy, tak trzeba to powiedzieć. Chociaż obsługa jest taka, jak to drzewiej bywało. No jest to taki samochód z lat 2000, ale to nie jest wada, broń Boże, to jest zaleta tego samochodu. No bo coraz więcej udziwnień mamy w autach, coraz więcej ekranów. Tutaj właściwie brakuje tylko potencjometra od radia. No może to, żeby ten system troszeczkę lepiej działał, bo w momencie, kiedy mamy dwie aplikacje, czyli na przykład słuchamy streamingu muzyki i mamy nawigację, to ten streaming się potrafi nam ładnie zawieszać i to niezależnie, czy idziemy po Bluetoothie, czy idziemy po CarPlayu. No ale poza tym ja tutaj jakichś większych wad nie widzę tego samochodu. No może jeszcze ten system, który sam zamyka nam drzwi w momencie, kiedy wychodzę z samochodu, idę do paki, co zaraz zresztą zrobię, muszę wam ją pokazać, to reguluje mi drzwi i jak jest ktoś w środku, to nie wysiądzie, chyba że sobie odreguluje. Także tak, pokażę Wam teraz, jak wygląda tylna część tego pojazdu. No, powiedziałbym, że ona jest typowa, jak dla takiego pięcioosobowego pick-upa, ale usiądźmy sobie tutaj, zobaczmy, jaka jest pozycja. Ona jest troszeczkę taka krzesełkowa, ale też bez jakiejś tragedii. Nie ma tu możliwości regulacji tej kanapy, ale zobaczcie, mamy fajny podłokietnik z dwoma cup holderami. Mamy nawiewy, mamy gniazdo USB, jak się domyślam. Nawet jest podpisane. Starszego typu, podobnie z przodu jest jedno gniazdo USB i gniazdo 12V, to gniazdo również jest starszego typu jeszcze. Luk oka na deskę rozdzielczą, wygaszoną. Tu jest oczywiście większy ekran, w tych wersjach towarowych te ekrany są mniejsze. No ale tak, no, to nie jest tu niewygodnie. Myślę, że dałoby się spokojnie tutaj wytrzymać trasę. Zobaczcie, mamy takie fajne rączki, takie rączki oczywiście są też z przodu takie typowe rozwiązania terenowego samochodu, ale panik rączki też są zdublowane tutaj. I to nawet kierowca ma, pasażerka z pasażer z przodu również. Czarna podsufitka, ciekawie to wygląda, ale troszeczkę widzę, że cićki się na niej nam tutaj jakieś łapią. Ale generalnie no, jest to bardzo, bardzo dobrze ukrywający swój terenowy, dostawczy, budowlany charakter samochód. Powiedziałbym, że w tej wersji to jest taka, no można by używać tego samochodu lifestyle'owo. No i teraz tak, paka mi się oczywiście zamknęła, więc muszę ją sobie otworzyć. Co bardzo fajne, centralny zamek działa nam również na tą klapę tutaj, która się podnosi. Ona też ma swoje oświetlenie, ona ma amortyzatory, ale wybór w ogóle tych zabudów jest dosyć duży. Ceny, no myślę, że tak do 20 tysięcy dochodzą za te takie większe. Tak wygląda paka na dole. Też ma jeden amortyzatorek, co pomaga w jej zamykaniu. No i tak, no długość. Tutaj mam rower szosowy, ale musiałem ściągnąć koło. No to jest klasyka, jeżeli chodzi o te pięcioosobowe pick-upy z podwójną kabiną, no to one mniej więcej mają bardzo podobną długość do szerokości. I tak jest tutaj ponad 1,50 m.
Ale to już jest sporo, tak? No oczywiście wiadomo, że jeżeli chcemy tu przewozić jakieś przedmioty, to te haczyki, które tam są na końcu, się zdecydowanie i na początku przydają. Dobrze by było sobie jakąś siatkę tutaj założyć, żeby one nie latały. Ja mam rower, więc jak sobie ładuję tutaj walizki dookoła roweru, to się nic nie dzieje, one mi się tutaj za bardzo nie kolątają podczas jazdy. Ale oczywiście użyteczność tego w takim normalnym użytkowaniu jest nieco ograniczona, nie da się tego ukryć. No ale to jest samochód, który łączy po prostu wodę z ogniem. Moim zdaniem to się powinno nazywać crossover, a nie te takie małe popierdówki do miasta. Oczywiście śmiejemy się z nich, a na co dzień nimi jeździmy. Ale od święta, kiedy chciałoby się gdzieś pojechać na wieś, to myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry samochód. Przejedźmy się teraz tym oldschoolowym pick-upem od Isuzu. O, właśnie. Zamknąć się zamknie, ale żeby otworzyć, to trzeba nacisnąć tutaj. No dobra, no pojedźmy sobie nim trochę pod górkę. <laughs> Posłuchajcie tego diesla. O nie, on jednak najlepiej brzmi na zimno, tam najwięcej jest tego takiego no, starego diesla w momencie, kiedy tym samochodem jedziemy na zimno, ale tak, pozycja za kierownicą bardzo fajna, bardzo wysoko siedzimy, dobrze się obserwuje wszystko, co trzeba. No, w terenie to oczywiście ma kolosalne znaczenie. Jest to samochód dość sporej wielkości, ale ta wielkość dotyczy głównie długości, bo jeżeli chodzi o szerokość, to nawet na takich wąskich drogach spokojnie można sobie jeździć, nie ma tu jakiegoś dużego stresu, jedynie przy parkowaniu trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy dosyć dłudzy. Pamiętam, że jak jeździłem Arctic Truckiem, który oczywiście był cudownym samochodem lifestyle'owym, no to rzeczywiście przez to, że on był poszerzony, no to tak troszkę było, że parkowaliśmy tym autem na dwóch miejscach. Oczywiście, no tutaj mamy niezłą drogę, troszeczkę czuć te studzienki. No generalnie to nie jest samochód, który jakoś dobrze sobie radzi w momencie, kiedy jest bardzo dziurawa droga, ale to dotyczy przede wszystkim tych osób, które siedzą z tyłu tylnej kanapy, to tam jest przede wszystkim mniej wygodnie. Jeżeli chodzi o przód, no to myślę, że te fotele, które są dosyć miękko wyściełane, spokojnie niwelują nierówności drogi, ale na równych drogach, a w większości w Polsce już takie są, autostrady, eski, tym samochodem zaskakująco dobrze się jeździ, on jest bardzo wygodny, to jest udany kompromis między tym, co terenowe, a tym, co osobowe. O, proszę bardzo, teraz wjeżdżamy już na jakąś taką polną drogę i teraz troszeczkę czuć, że rzeczywiście w momencie, kiedy zaczyna bujać, to buja dosyć mocno w tym aucie, ale myślę, że to nie jest jakiś wielki problem. To, co mi się mega podoba, to to, że to jest taki samochód, który no, zarówno może być na budowę, chociaż to pewnie dotyczy głównie tych wersji takich z mniejszymi kabinami, jak i może być to samochód jak najbardziej taki użyteczny, lifestyle'owy. Jak uprawiacie jakieś sporty, to myślę, że to jest fajne auto, żeby właśnie gdzieś sobie dojechać, albo jak macie domek w górach. No oczywiście wiadomo, że liczba osób, którym to będzie potrzebne, które będą to wykorzystywały, jest ograniczona. Ja sobie z tego zdaję sprawę, ale no fajnie, że są takie auta, tak? Do tego z dieslem, który spełnia normy, no to wszystko jest bardzo, bardzo fajne, mi się mega podoba.
Takie auto oczywiście, jak mówiłem, mamy w ofercie. Jak długo będą pick-upy z dieslami dostępne, zobaczymy. No, coraz częściej w tych samochodach pojawia się jakaś elektryczność, tutaj myślę o Jeepie na przykład, który ma tam we Wranglerze już jakieś hybrydy. A tutaj jednak pick-upy dalej się bronią, dalej są to czyste oczywiście spełniające normy, ale dalej są to diesle takie klasyczne, z klasycznym dopinanym napędem, którym nawet się nie da po asfalcie jeździć 4x4. No jest w tym coś cudownego, bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że jak najdłużej takie samochody będą dostępne, no bo jednak no to jest taka klasyczna motoryzacja trochę. Klasyczna motoryzacja, którą można sobie wciąż w salonie kupić albo u nas w Carsmile wynająć, wyleasingować w 2024 roku. Także naprawdę, naprawdę szacun. Jestem mega zadowolony, że takie auto nam się trafiło do testu. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.